Teraz zrobiłem nowy li- nowego live'a. Co jest? Kurde. Weź. Jakiś... Ktoś mi... Ktoś mi nawalił hajsu dużo.
Kosi.
Dzięki mega. Kto to był? Bo live ustawiałem. Czekaj, bo ktoś mi nawalił hajsu i mam dwadzieścia milionów, ale nie wiem kto.
<laughs> Co jest?
Kto mi nawalił dwadzieścia milionów? To ja. Sebi, dzięki mega, kurde. dwadzieścia milionów hajsu dostałem.
Dawaj milion.
Jak, jak tutaj? Czekaj. Slash przelej. Jak się przelewa? Pay, o.
Kosik par. Już nie będzie nam brakować jedzenia.
Hmm.
Ale dziwne jest to trzysta sześćdziesiąt. Zobacz tu live'a.
Czekaj, właśnie muszę zobaczyć, bo ja...
Ale gówno.
<laughs> Jakie gówno? Co ty gadasz?
Ale gówno.
Ja temu Sebikowi muszę coś dać, czekaj. Tylko on mi dał hajs, a ja nic nie... Kupisz ode mnie motykę? Nie, nie, nie.
To jest gówno.
M S G Miron. <laughs> Nie potrzebuję. Ale nie wiem, jakie mam... Nie, co, i co ja mu mogę dać, żeby był zadowolony, bo ja mam tylko jego hajs. Mam kupić coś mu za jego hajs? W sumie czemu nie? O kurde! Co to jest?
Mówię ci, że gówno. Nie ściąga mój hełm nawet.
<laughs>
Spójrz se na dół, chłopie, zobacz jak twoje sloty w ekwipunku.
Jak będę chodził? Bo ja zarobię...
Szczerze, to jak się patrzę cały czas w dół i, i, i nie pomyśl o żyganiu.
M S G Miron za ile? Jakiś typ chce, żebym kupił od niego jakąś motykę. Zobaczymy za ile. Nadajcie, podajcie na live kanał
Ty, wstawaj, zesrałeś się.
<laughs> Mopsqq. Szybko się rozwijam z moim one blokiem.
Ale przynajmniej czas wysłałeś sto ka.
Patrz, już będziemy się szybciej mega rozwijać, bo... No, ach, jest to osoba.
A widzisz, zesrałeś się. Tu.
pięćset tysięcy? No nie wiem, czy motyka jest warta pięćset tysięcy. Chyba nie. Nie wiem, nie wiem, czy ktoś mnie nie chce naciągnąć, bo mam tutaj pierwszy dzień.
Ja nie wiem.
Ja się będę musiał zapytać kogoś później.
Nie, <laughs> nie kupuj tego.
A ja chyba resetuję live'a, bo to rzeczywiście wygląda źle.
No fajne jest, co ty gadasz?
Fajnie ten czat wygląda. Kurde. Weźcie na... Ej, jak, to, jak ktoś jest na live'ie, to napiszcie, czy resetować live'a i zrobić normalnego, czy zostawić takiego. Bo nie wiem, czy resetować, czy takiego zostawić. Piszcie na czat. O, osoby się zbierają. Dobra, jest git. Witam wszystkich. <laughs> Powiedzcie, czy zost... <laughs> Muta zaraz zostawić. Yy, mu... Napiszcie mi, czy tak zostawić, czy resetować live'a do normalnego. To kupisz? M S G Zobaczę. Dobra, powiem tak. Kupujemy dużo grassblocka. Teraz. dziewięć staków. Powiedzmy. Witam, oceń najnowszy rap, dałem suba oraz liczę na to samo. Szym... No ja wiem, że dałeś suba, bo piszesz. No to już się domyślam, że dałeś suba. Czekaj. Za chwilę muszę teraz na chwilę wyłączyć. Zobaczę na razie, jak to będzie wyglądać. Nie! Kurde, wyszłem od niego. <laughs> Kurde. Czekajcie. Bo mi od niego wyszło, kurde. Muszę tak wejść. Otwórz Discorda. Poczekajcie, bo mi Discorda wywaliło.
Chwilę musicie poczekać. Jestem tu jeszcze jest. Dobra. Bo mi Discorda wywaliło, a ja muszę ocenić muzyczkę.
Co, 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 co za pindy?
Co? Znaczy ja muszę...
Co za pindy?
Normalne, czekaj, muszę cię podgłośnić. YouTube.
Nie podgłosie mnie, albo dostajesz chłopie w lepę, nie?
Dobra, to cię wyciszam bardziej. I
Aha.
wchodzę na mój kanał. I on tam pisał, ja muszę zobaczyć sobie z tego. Ale ładnie, ty, znaczy ładnie, dziwnie to mega wygląda. Live'ik. Dobra.
No goofy.
Czekaj, muszę się to zrobić, bo nie wiem, czemu nie widzę czatu. Chyba że ja po prostu wejdę w niego. On ma jak? Szymon Jarczewski.
Czemu jesteś goofy?
Szymon Jarczewski. Dobra.
Puść jakąś muzykę, na przykład Chiwasio.
No już, ja już włączam, ja już włączam. Yy, jakiegoś tutaj widza przyszedł, żebym ocenił. Znaczy ja się nie znam za bardzo na ocenianiu.
A tam wirus.
<laughs> A tam wirus. A czekajcie, bo wy ekranu nie widzicie. Dobra, już widzicie.
Przychodzi czoknięty, a tam gówno.
Wdzięcznie daję dziecięcą naiwnością. Najpiękniejsze chwile zawsze pachną kruchością.
Przychodzi ktoś czoknięty, a tam
Mama mówiła, nie jesteś cieniem, tylko światłem. Dlatego świecę mocniej, gdy gasną wszystkie latarnie. Rap nie był snem, raczej walką o oddech. Dziennik wzlotów i upadków, w tym mieście ciągle pochodnie. Brak plik, tysiąc tytułów, jeden płomień. Nie opisuje świata, ale mówi, jakim jestem człowiekiem.
Dobra. Na razie słuchalne, słuchalne.
Czy huragan, czy błysk małej burzy trzyma mnie w pionie, nic tego nie zaburzy.
Da się słuchać, powiem.
Godziny w studiu, jakbym w nich szukał zbawienia. Nie chcę jednej roli, chcę całe przedstawienie. Żart zawsze mnie kusił, ale serio traktuję słowo. Kiedy stanę z mikrofonem, to będzie moje logos. Częstochowa pozdro, wychowała mnie jak brata. Gdy wrócę z medalem, zawieszę go na bramach miasta. Słowa nigdy już nie spadną na tą półkę. Chcę wiedzieć, że jak odejdę, to nie bo spirit, tylko długie wieczne maratony.
To fajnie, to fajna zwrotka akurat.
Bóg niech mnie uniesie albo zatopi, a jak nie usłyszy, wykrzyczę to przez megafon w nocy.
To koniec? Nie, jeszcze trochę trwa.
Oh, no.
Zobaczymy. Coś się chyba szykuje, albo po prostu będzie pięć godzin tak, ale chyba się szykuje coś grubego teraz.
I jak tam makowiec?
<laughs>
Ty.
Co?
Słyszałeś o makowcu?
Mhm. No się nie szykuje?
Co?
Ja, ja piosenkę oceniam tutaj. Widz przyszedł, żebym ocenił.
Gdzieś to mam.
O.
Myślisz, że mnie to obchodzi?
I to tyle chyba. Tylko żeby mi za prawa autorskie tego nie zdjął. E! Siema. Siema Szczypior. Oceniam akurat muzyczkę. Tyle, tak? No to jeszcze coś.
Jak coś, to czarny ekran jest.
Serio? No nie. Dobra. I to tyle. Dobra. Muzyczkę oceniam tak. Jest na pewno słuchalna, powiem. Raczej nie będę tego słuchał cały czas. Bez ustanku. Ale powiem, że jest słuchalna.
Aha.
I ja bym ocenił, jak na to, że to jest począ- jesteś początkującym tutaj. Ja, ja nie, nie jestem jakimś wybitnym znawcą muzyki, ale w porównaniu do innych takich początkujących, to ja powiem, że to fajnie brzmi.
Na przykład do Chivasa.
<laughs> Nie, nie, Chivas nie jest początku, ale tak bym dał jakieś...
No to White jeden jeden pięć albo B D O S.
Tak bym dał... Ogólnie, ogólnie muzyka brzmi, jakbym miał ją porównać do takich twórców typu White albo jakiś B D O S, to ja bym to porównał tak cztery na dziesięć, ale porównując do tego, że ty dopiero zaczynasz, ja bym to ocenił tak dziewięć, dziewięć albo osiem na dziesięć.
jeden na dziesięć.
Mocna ósemka, tak powiem, jak na to, że dopiero zaczynasz. Więc je, jest potencjał na pewno. Jest potencjał. I spadają mi widzowie do trzech, a przed chwilą było sześć. Dobra.
Ja u ciebie słyszę chyba mojego streama.
Co?
Chyba u ciebie słyszałem mojego streama, mi się wydaje, Aldora.
Nie, wydaje ci się.
Muszę kupić teraz mięsko i zaraz zainwestujemy to wszystko, żeby sobie pozarabiać trochę. Ten cały hajs, który dostałem. Mega dziękuję za ten hajs, nie wiem, czy on jest na live. Jak jest, to mega dziękuję. A jak nie ma, to on też dziękuję, ale mógłby wbić. No tutaj sobie kupimy pieczoną wołowinę. Nie. Dobra, może być pieczona wołowina. Stak tej pieczonej wołowinki. Teraz możemy już na bogato, nie musimy oszczędzać, co nie? Bo dostałem pieniążki. Co się śmiejesz?
<laughs>
Nie śmiej się.
Czemu? Ale czarny ekran jest.
Serio?
Nie, na niby.
Nie ma czarnego.
No jest czarny ekran.
Nie, no nie. Widać, jak się buduje. <laughs> Ej, spójrz się na siebie, jak jest tak zrobione.
O, rzeczywiście jest.
Teraz. Spójrz się na siebie.
<laughs> Czemu ja jestem przekrzywiony? Wygięło mnie.
Dobra, budujemy tutaj. Myślę, że to jest bardzo fajny format streama. Póź...
Ty bratku, bo wygięło mnie.
Wiem, widziałem. Dobra, nasza wyspa zaczyna wyglądać przynajmniej potężnie. Dobra. Masz... Nie rób tego, Boże.
<laughs>
Zamiast grifować, możesz mi pomóc. Masz trzy staki i pobuduj trochę.
Chciałbyś.
Chciałbym bardzo. Dobra. Kurde! Dobra. Idziemy tu. I równamy teren niski.
Bombardilo, krokodilo, tralala, tralala.
Szpimiro, Gormiro.
No i co kładziesz klocki?
No po co to położyłeś, Boże? No nie niszcz tego. No po co to kładzie? No nie.
Przestań.
Dobra. Teraz znowu idziemy chyba w tą stronę.
Aha. Zginąłem.
I straciłem wszystkie itemy. Mam jeszcze dziewiętnaście milionów, zaraz to wydam na porządne mechanizmy. A jest tutaj ktoś, kto gra na CraftCube na live? Weźcie taki i ma trochę hajsu i umie zarabiać, weźcie napiszcie. Bo ja nie wiem, czy jest ktoś taki, bo my by mógł mi doradzić, co ja mam kupywać, a co nie. Bo zaraz się wrobię i wydam pięć milionów na coś, z czego bardzo mało zarobię.
What?
To jest ktoś na live, kto tak gra? W miarę często. Live masz trzysta sześćdziesiąt. M S G Mironin. Mam wyłączyć? Czekaj, bo chyba mam wyłączyć, bo tak mi piszą. Chyba i źle. Dobra, to ja, ja chyba robię reset, bo tam osobom się to nie podoba, że ja mam trzysta sześćdziesiąt. Co się dzieje? Czekaj. Nie no jesteś.
To jest kiedy masz
Dobra. Mogę tutaj? Nie, nie mogę, dobra. To ja resetuję streama i ja go zrobię tak, żeby to było w bez trzysta sześćdziesiąt.